Chciałam Wam, kochani, pokazać, bo jestem w trakcie jedzenia. <clears throat> Zrobiłam sobie na szybko właśnie makaron. Tu jest kurczak, papryka, ogórek, sałata i makaron bezglutenowy. I dodane są przyprawy. Także zajadam, bo wyszło naprawdę, naprawdę fajne. Gorsza jakość, ale przynajmniej jakoś, jakoś siebie zaakceptuję przy montażu. Słuchajcie, co Wam chciałam powiedzieć. Byłam dzisiaj... Takie update'y trochę, co u mnie. Yy, zmieniam tą moją dietę, słuchajcie, całkowicie. I powiem Wam, że no poprawa, czy jest poprawa? No średnio. Yy, bo mam takie momenty, że są yy, takie nasilenia, ale okazuje się, że ta choroba atopowe zapalenie skóry też ma inne przyczyny i nie tylko żywność ma wpływ, ale też inne rzeczy. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że bardzo mi się, słuchajcie, moje jelita już, już po prostu zwariowały przez te zmiany diety, przez te właśnie braki, przez te na- przeciążenie, tak naprawdę skrobią i tymi mąkami, bo naprawdę <laughs> powiem Wam, że ja mam wzdęty brzuch, słuchajcie, codziennie, także jeszcze to, to wiadomo, a jak są chore jelita, no to psychika od razu się pogarsza, więc powiem Wam, że czuję się naprawdę psychicznie już taka zmęczona. Dlatego też przyszłam... Boże, czy to Was nie oślepia? Update jest. Byłam dzisiaj na badaniach. Zrobiłam, słuchajcie, yy, badania krwi z, z jakby jeszcze raz yy, test ten Alex dwójkę. To jest, słuchajcie, test alergiczny, który jakby obejmuje dwieście pięćdziesiąt sześć różnych alergenów, jakby wszystkich, i tych z żywności, i wziewne, jakieś roztocza, jak, no po prostu wszystko, co tam sobie możecie wymyśleć tak naprawdę. Nie wszystko, wszystko, ale większość. Yy, I co mam, Wam mogę powiedzieć, że, że po prostu chcę, bo ostatni raz robiłam chyba dwa lata temu i chcę zrobić sobie tak aktualnie, bo mówię, świruje mi ten organizm, mówię, teraz A Z S, wcześniej pokrzywka, problemy jelitowe, problemy z oddychaniem, wiecie, po prostu już jestem, już jestem zmęczona tymi objawami, a jak zrobię sobie ten test, to będę wiedziała po prostu, czy to są alergie, czy to nietolerancje, czy cokolwiek. I wtedy sobie powykluczam pewne rzeczy i będę mogła przejść do mojej, wiecie, ostatecznej walki i ostatecznego pomysłu, który gdzieś tam kiełkuje już od wielu miesięcy w mojej głowie, czyli słuchajcie, zrobienie yy, takiej diagnostyki też na poziomie genetycznym właśnie stricte jelit. Tylko potrzebowałam po prostu tego testu teraz, żeby mieć taką pewność, nie? Po prostu, że mogę ruszyć dalej, że to wszystko jest od jelit na, już na tysiąc procent i, i wtedy mogę ruszyć dalej.
I chciałam po prostu z Wami pogadać, yy, no jak to, jak to idzie dalej z tym wszystkim, <laughs> że byłam na tych badaniach krwi, słuchajcie, poszłam do gabinetu, znaczy do laboratorium właśnie, które znalazłam nowe i naprawdę jestem bardzo zadowolona, mimo tego, że ręka mnie boli i że, no nie wiem, była taka pielęgniarka, słuchajcie, z doświadczeniem i samo badanie mnie nie bolało, ale potem założyłam, że chyba źle, yy, źle to było zrobione, bo bardzo, bardzo boli mnie ręka, nawet obrzękniętą trochę miałam tą żyłę, yy, więc coś chyba tam, zresztą też miałam tą opaskę bardzo mocno ściśniętą, więc wydaje mi się, że po prostu coś tam się, wiecie, zablokowało i, i nie do końca poszło tak jak należy, ale to wiecie, to wydaje mi się, że to się po prostu wchłonie, że to, wiecie, że to <laughs> potrzeba czasu i się wszystko tam samo naturalnie naprawi. Ja wierzę w organizm, w samoleczenie organizmu. Oczywiście zaznaczam po raz kolejny, że nie wszystko się da samemu wyleczyć, ale organizm ma, wiecie, tak zdolność do regeneracji, samoleczenia, więc yy, też daję temu szansę. I musiałam zmienić rękę. Daję temu szansę i słuchajcie, yy, no staram się, żeby też się regenerował sam, ale co chcę Wam powiedzieć? Że zrobiłam właśnie ten test, że będę robić yy, to badanie. Słuchajcie, jedno znalazłam na trzydzieści pięć różnych szczepów bakterii, które są w jelitach, żeby to przebadać, czy one są, czy ich nie ma, czy jest za mało, czy jest za dużo. I całą tą potencjalną dysbiozę jelitową po prostu prze, wiecie, przewertować. I do tego właśnie ty-, tą typową nieszczelność. To też, słuchajcie, nie jest jakoś super tanie, bo to też niektóre te badania są na poziomie genetycznym i są kosztowne, ale wiecie, zdrowie nie ma ceny, trzeba zainwestować, bo to wiecie, są już takie celowane badania, które później jak je zrobię, to idę na wizytę do gastroenterologa, znajdę sobie, słuchajcie, jakiegoś profesora, jakiegoś mądrą osobę z otwartą głową, która ma doświadczenie, która ma chęci wyjść poza ramy tych ciągłych, wiecie, tego ciągłego diagnozowania I B S po prostu całej Polsce. I chcę znaleźć po prostu takiego lekarza, który będzie trochę szerzej myślał, nie? Miał szerszą wiedzę, także to jest mój plan, słuchajcie, na te przyszłe miesiące. Jestem bardzo zdołowana. Yy, jestem zdołowana, słuchajcie, tym, że, że po prostu te moje jelita i tak się buntują, że wiecie, tu zmieniam, tu sobie zabieram. Ja już sobie naprawdę bardzo dużo rzeczy odmówiłam. Yy, wiecie, wróciłam do tego nabiału, przytyłam, teraz znowu musiałam odłożyć, znowu schudnę. Yy, wprowadza, wprowadziłam owoce, no to znowuż cukry u mnie też nie bardzo, nie?
Wiecie, jadłam ziemniaki, żeby trochę było więcej właśnie tych skrobiowych. Musiałam, słuchajcie, przerwać, bo pamięć mi się skończyła. W każdym razie kontynuując. Cały czas, słuchajcie, dzień w dzień jadłam ziemniaki, żeby właśnie było sycąco, bo na tej diecie, gdzie nie macie mleka, nie macie pszenicy, nie macie, wiecie, no nic, co jest sycące, trzeba dowalać czymś innym. I przez to jestem już obciążona też skrobią ziemniaczaną, którą też dodaja, dodawałam do naleśników, które musiałam odłożyć, bo, bo wiecie, znowuż jajka. Zauważyłam, że po białku jaj yy, zaczyna mi się zatykać nos, czyli robi się znowu ta, ta sama sytuacja, słuchajcie, co z pszenicą, że wszystko, wszystko mi się po prostu blokuje. I chciałam Wam, kochani, tylko powiedzieć, że właśnie czuję się taka już zmęczona i obciążona tym wszystkim. No, mam nadzieję, że po prostu znajdę na to wszystko sposób. Ale to nie jest takie łatwe, nie? Bo cały czas jak tylko macie jakąś taką blokadę i musicie to wywalić, tamto wywalić, jajek nie, mleka nie, pszenicy nie, owoce nie, wiecie, nie każde warzywa i tak dalej, no to po prostu robi się wielkie zero z tego, tak? I jeszcze, słuchajcie, myślałam, że jakoś tak ziemniakami będę sobie pomagać, żeby tą sytość chociaż czuć, bo to na tej diecie jestem często głodna. Yy, to niestety już mój organizm mówi, mm, za dużo skrobi, już za ciężko, już za... Mimo że ziemniaki są lekkostrawne, ale czuję, czuję, że po prostu już dociążone, dociążone i już koniec. Także, no, średnio jest, kochani. E, także najbliższe miesiące to właśnie będą decydujące, myślę, pod kątem właśnie tych wyników. Zobaczymy, co pokaże test, zobaczymy, co pokażą te badania na te wszystkie szczepy bakterii. Myślę, że jestem wręcz pewna, słuchajcie, że ja y, mam y, nieszczelne jelito i mam dysbiozę prawdopodobnie. To są moje takie wstępne szacunki. No bo po prostu, no to, no co innego też, nie? Z drugiej strony. Wiecie, już wszystko, co możliwe, wykluczyłam. Nietolerancje pokarmowe oczywiście też mam. Ale to wiecie, w nietolerancjach to powinno być, działać tak, że nie tolerujecie pszenicy, przerzucacie się na mąki bezglutenowe i elegancko. A u mnie, wiecie, i tak źle, i tak, yy, i tak źle, i tak źle, i tak źle. Także, no, jestem załamana. Mam, słuchajcie, stany depresyjne przez to wszystko, no ale co? Idę dalej, będę robić te badania i do gastrologa się umówię. No i w ciągu najbliższych miesięcy chciałabym, słuchajcie, do świąt to załatwić, żeby sobie siąść w święta, już wiedzieć, co ugotować i się cieszyć i jakoś tak odpocząć mentalnie. I jeszcze przed zakończeniem, wiecie, roku, żeby tak już sobie, z, wiecie, z taką yy, czystą głową to wszystko poukładać i potem pewnie jakiegoś dietetyka ogarnąć. No ale to wiecie, <laughs> ja to w ogóle będę musiała... <laughs> Takie cyrki są w ogóle z tymi próbkami, powiem wam. Bo trzeba pewne za- zasady zachować, a nie zawsze jest to Możliwe. Także ja na y, ten moment kończę. Mam nadzieję, że taki krótki vlog się Wam podobał. Idę jeść mój posiłeczek, który Wam pokazywałam wcześniej. Pewnie już mi wystygł, bo się zagadałam. Ściskam Was ciepło, zapraszam do innych moich filmów. No i co, przez jakiś czas będziemy sobie nagrywać telefonem, bo chyba tro- trochę moja buzia jest dla Was bardziej znośna. I jak się to wszystko, wiecie, wyprostuje, ułoży, to ja chyba, słucha, słuchajcie, na dwa trzy dni sobie gdzieś pojadę. Jak już będę miała taką, wiecie, czystą głowę, się trochę zrelaksować, bo już jestem tak zmęczona psychicznie, że naprawdę potrzebuję chyba tego, także trzymajcie za mnie kciuki jak zawsze. Możecie mi coś sugerować, w ogóle bardzo dziękuję osobie, która sugerowała mi te masto-, mastocyty w komentarzu. To jest bardzo pomocne, także dziękuję Ci, droga osobo, że takie coś napisałeś, łaś, nie wiem. I, i, i tak, tak, zdecydowanie pójdę też w tą stronę, bo to są te komórki tuczne, które y, uczestniczą, wiecie, i w stanach zapalnych, i w pokrzywkach, i właśnie podczas A Z S, i w jelicie, i coś tam. Y, ogólnie na układ odpornościowy, także też absolutnie zgadzam się, y, mastocyty muszę też zbadać jakby w tym kierunku. Także bardzo serdecznie dziękuję za tą wskazówkę, czekam na kolejne, jeśli jeszcze macie jakieś. Także ściskam Was i zapraszam do kolejnych moich filmów już niebawem. Pa, pa!